Jest pan znany z tego, że nie lubi pan freak fightów, zawsze właśnie pan stawia na ten poziom sportowy. Adam Okniński zmierzy się e, z Michałem Piszczkiem. Dlaczego wzięliście właściwie tą walkę?
E, powiem tak, że zostaliśmy e, postawieni, ogólnie w tej, tam gdzie mój syn walczy, jest problem taki w tej wadze dziewięćdziesiąt trzy, że jest e, kilku naprawdę wyśmienitych zawodników, e, na których on jeszcze nie jest gotowy, a ci znowu słabsi się boją z Adamem walczyć. No i Piszczek pisał do Adama, o ty cieniasie, ty słabiaku, coś tam, będziesz się bił. I tak pisał przez pół roku. No i mój Adam mówi tak, słuchaj tata, no ile on mnie może obrażać, ile może mnie wyzywać. Mówi, ja biję się do dziewięćdziesiąt trzy kilo, on waży sto dwadzieścia kilo, ma dwa metry, ja mam tam o ten dwanaście czy ileś centymetrów mniej, więc fizycznie jestem dużo słabszy. Ale on mnie cały czas obraża, ja nie chcę, żeby ktoś ciągle na mnie pluł, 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 pluł. I po prostu, że ja mówię, odpowiem mu, chcesz, jesteś cięższy, większy, dobra, bijemy się, tak? Piszczek wygrał jedną walkę, jedną przegrał, to nie jest dobry rekord. Dużo ludzi mówi, że e, Michał Piszczek jest mitomanem, że nie przyjedzie na walkę, że to. <sighs> Mówię, jest, jest, jest duże ryzyko, że nie przyjedzie, ale też z drugiej strony e, ja biorę wielu zawodników, którzy obiecują, że przyjadą, tak jak teraz e, e, dwóch zawodników mi się dzień przed galą wycofało, więc może znajdziemy po prostu kogoś na walkę rezerwową, jakby się Michał wy, wycofał, to żeby być przygotowanym na rezerwową walkę.
Ta walka może pomóc w sumie Adamowi, będzie o nim głośno, prawda?
Znaczy wie pan, no to jest tak, tak, to jest takie trochę przykre i śmieszne, że dobra walka, dobra walka sportowa e, nieraz jest niezauważona, a walka z jakimś gościem, który dużo gada, e, jest bardziej jakby e, no, no zauważana, tak? Ale no, ja mówię, ja nie znam Michała Piszczka i jedni mówią o nim dobrze, inni źle. Nie mogę krytykować jakby osoby e, z opinii ludzi. Ja też znowu nie przeglądam tam, co on tam pisze, co mówi, bo, bo też nie mam czasu, mam inne zadania, tak? Ja się skupiam na zawodnikach. Na tym. Przez pół roku męczę mojego syna, jest większy, jest cięższy, więc mój syn nie ma przewagi fizyczności, może mieć przewagę techniki. E, Ja jestem przeciwny freak fightom, ale no mówię, no gość był na tyle upierdliwy, że to że się zgodziliśmy. <laughs>